Dzień dobry, na szczepienie, tak? Mhm, poproszę książeczkę zdrowia. Dziękuję. Dobrze, co my tutaj mamy? Okej, świetnie, widzę teraz odra, świnka i różyczka. Dobrze, to sobie zrobimy zaraz szczepienie. To będzie trzy w jednym, także jedno ukłucie. Zaraz sobie tutaj przygotujemy. Obiecuję, że bardzo szybko to załatwimy, tak? Nie ma czego się bać, bo to mamy teraz takie fajne, nowe, nowoczesne znieczulenie. Tak. Tylko poproszę łapkę, znieczulimy. Mhm. Okej, uwaga, psik. Zimne, prawda? Policzymy sobie od dziesięciu w dół. Ja to będę masować. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uwaga, uszczypnę. Bolało? No właśnie. Było czuć, ale nie bolało. Ja już tutaj szczukuję szczepionkę. Dobrze. I uwaga. Mhm, można patrzeć w sufit. Mamy tutaj takie kolorowe misie na suficie. Jeszcze tylko chwilka. Już. Już po wszystkim. Tak. To wszystko. Dokładnie. Ja już tutaj daję tylko plasterek. Chwileczkę. O. Proszę, ładny plasterek, prawda? Dobrze, to ja już tylko wypiszę tutaj numer szczepionki, którą szczepiliśmy. Tak. Gdyby się coś działo, temperatura i tak dalej może wystąpić w ciągu siedmiu do dziesięciu dni, ale nie powinno się nic dziać. Gdyby pojawiła się wysypka, zaczerwienienie duszności, wtedy proszę się szybko zgłosić, tak, do lekarza. I następne szczepienie nam wychodzi e, w listopadzie, tak? Dobrze, wtedy zapraszam serdecznie. Oddaję książeczkę i wszystko powinno być w porządku. Do widzenia.